<coughs> Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Minecraft z Matrixem. Nareszcie wyczekiwałem. Nie wiem, czy wyczekiwałem odcinek, ale długo go nie było. I... Co tu robi żelazo? Nie, co tu robi? Czekajcie, przyłączę perspektywę tylko. To nie... Settings. Ja tutaj troszeczkę sobie grałem i nie wiem już, ile ja razy zginąłem. Dlatego właśnie jest easy. Nie wiem, ile razy ja już zginąłem. Nie, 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 nie. Co tu robi kuźwa żelazo, ja się pytam. Jedno wykopałem, ale ono było... Mm, mm, ono było... Tu, w tej dziurce. Gdzie to żelazo? Ja so, ja sobie wypraszam takie oszukiwanie. Tu ktoś jest? O, jest. Siema. Kop. Nie, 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 nie. O, uff, to jest twój koniec. Tego gravelu. No kurdi. Hej. Pewnie się zastanawiacie, co ja chcę. Ja chcę postawić... O, udało mi się. Gdzie moja pochodnia? What the fuck? Ech. Dużo gravelu. No proszę. Wow. Picza. Picza tu. Gravel? Nie wiem, zaraz zobaczę. Trochę większe złożę. Siedem! Będę miał spodnie. Tak, spodnie? Nie, ja chcę kilof mieć jeszcze żelazny na zanadrzu. To sobie zrobię kilof i buty. O, tu było ostatnio to. Cicho, proszę mnie nie nabierać. Tu ostatnio było żelazo. Ale tylko jedno. Tylko na początku odcinka miałem jedno. Kurde, ja was przepraszam strasznie też za taki pewien dźwięk. A mianowicie za ten, kiedy coś kopię. Węgiel. Yy, później sobie tutaj zobaczę, teraz mi się nie chce. Bo ja dzisiaj mam w ogóle coś innego w planach. Ja dzisiaj chciałem wyjść... Ja chciałem iść... Mm, Gdzieś chciałem iść, ale... Chciałem iść... Czy tu coś jest, czy, czy... Czy nie? Nie, tutaj był ten. Ym, chciałem iść po prostu na jakąś wyprawkę mniejszą, nie? Jak tam? Kur. <laughs> To taką trochę nieco mniejszą wyprawę. <clears throat> No chciałem po prostu się wybrać, żeby zdobyć tam jakieś, nie wiem, po prostu coś pozdobywać. Na kilof i na, na błoty. Dwa cobla. Yy, Dużo gravela i tak. Więc tak, na pewno mi się przyda na tą wyprawę siekierka i łopata. Łopata i siekierka. To mi się przyda. Żarcie mam. Raz, dwa. Sok naturalny. Okej. Jop, jop, jop. To co, idziemy? Idziemy, nie będziemy przedłużać, tylko potrzebuję jakieś patyczki na wszelki wypadek. Trochę kobla. Tyle powinno wystarczyć i zapasowy crafting table. Chowaj mi to. Pila, ja się muszę... Dobra, później się poukładam, teraz mi się nie chce. Idziemy. Tak, idziemy, jasne. Wychodzimy. To jest pokój naturalny. Spita naturalna. Szkoda, że w tej wersji nie ma tych. Y, wa, y, wa co? Nie, wace, wace pointów. Potrzebuję wace pointy. Setting. Game, wideo. Nie wiem, nie znam się. Po prostu idę w tamtą stronę. Jak się zgubię, to trudno. Mam to gdzieś. Już, dopiero co wyszłem z domu i węgiel. Troszeczkę takie dziwne.
Nie, bo będą mi się... Nie, nieważne. Ja chciałem, chciałem coś zrobić, ale nieważne już. Sok naturalny. Parara, parara, parara. Barabasz? Barabasz. Jep. Mm, miło. Kiedyś tu przyjdę, teraz nie. Bo dzisiaj, owszem, owszem jest podróż, ale nie do kopalni. Natura. Ohohoho. Wszędzie jaskinie. Jak wcześniej jaskiń nie było, to teraz wszędzie. Kurdie. Jest takie niesprawiedliwe. Kolejna gravelowa góra. Gravel. Proszę zjem. Dobra, ja kawałek się przejdę i za chwilę wracam. Dobra, słuchajcie, kawałek się już przeszedłem. I znalazłem Rubena. Ruben, ty szmato. Cześć. No i znowu y, kolejny żwir. Dużo żwiru. Ale to nie jest ta góra, co wcześniej przychodziliśmy, to jest inna. Polanka, polanka, polanka. Twoja stara. Drzewo. Kolejny Ruben. Dwa Rubeny. Nowe kwiatki. Czemu to tak wygląda? Czemu to jest takie brzydkie? Ja pierdolę. Nie, to jakieś miejsce, gdzie nie pada. No powiedzmy. Łopata. Odg- Odgradzam się od reszty świata. To jest mój domek. Taki ładny. Kawałek już w sumie przeszedłem. Ale nie jest taki super mega wielki.
Aby się skrzynia. Tak ogólnie. Idę po skrzynię. Znaczy, może niekoniecznie po skrzynię, tylko po drewno. Koniki. Rubeny. Dużo rubenów. My będziemy kończyć ten odcinek. Ale widzimy się za niedługo oczywiście. Dlatego no na razie do zobaczenia. Życzę wam miłego. Każdemu, który to ogląda, życzę po prostu miłych, miłego spędzenia świąt, w które w ogóle nie wierzę, że są beznadziejne i takie tam. Więc na razie do zobaczenia i do papa, do następnego odcinka. Nie chcę mi się włączać, więc to pomacham o tutaj. Pa, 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 siema. Pa.